Ciężko powiedzieć, jak to określić, bo chyba nikt się nie spodziewał. Po pierwsze, nikt się spodziewaliśmy też tego, że po pierwszej serii będzie minus 10, no a później to odrabianie skrupulatnie, skrupulatnie punktów, punktów, punktów. Przypomniał mi się trochę Toruń, bo po 7 czy po 10 biegu też mieliśmy tam chyba 5 punktów straty, więc gdzieś ten mecz się jak gdyby powtarzał, ale no, to był inny mecz. No, cieszę się bardzo z wygranej, no nie ma co tu mówić, to jest klub, przepraszam, zespół pokazał wielki charakter, więc naprawdę wielkie pochwały dla zawodników wszystkich.
It was a really tough match. Stal Gorzów are a very good side this year, and we knew today was going to be a really tough. Especially, the match started not in the right way for us, but all the boys showed a lot of heart today and got better and better as the meeting went on, and to be able to come away with a win is awesome.
Well, we finished with a win. We're all a bit nervous to start with. We all didn't start very good. But about heat 7, we kind of all changed and changed our bikes and all started to go from there. And it was down to the last heat, and me and MJJ, you know, got it done in heat 14, which was a big relief for the whole team, and got the win.
Gorzów to jest znakomity zespół i ja się tego meczu też tak samo bardzo bałem. Trzeba powiedzieć, że od paru lat Gorzów zawsze tu wygrywał w Grudziądzu i to tego meczu się bardzo bałem, ale no, wiedziałem, że mamy silny zespół. No, zawodnicy przyjechali, dobrze dopasowani, są to znakomici zawodnicy. Oskar Paluch świetne zawody dzisiaj jako junior i dlatego na początku nam zawodnicy z Gorzowa odjechali.
Yes and no, it's similar but a little bit different, but I think it just took us a couple of heats to get into it tonight. We were a little bit slow to begin with, and then once we got going, everything was okay.
I'm not sure. I think we just were a bit off with the setup. We kind of all thought it was going to be like the start of the last match, but it was a bit different. So we were all a bit off, but once we changed, our setups were on and started scoring points from there.
Szkoda tego też biegu młodzieżowego, gdzieś tam zostawił za dużo w drugim łuku miejsca, Oskar Paluch go wypchnął, później gdzieś tam się poprzepychali z Kacprem, ale no, cieszę się bardzo z całego zespołu, już teraz nie będę pojedynczo zawodników wymieniał, bo jeszcze serce cały czas tyka bardzo mocno, bo naprawdę siwych włosów coraz więcej, parę dni życia mniej przez ten stres, ale warto.
I don't think it was too much of an issue. I think it was more maybe we just missed the starts a little bit in the beginning, but we were able to claw back some points and make a good race for everyone. <laughs>
Yeah, for sure. We finished really good, and myself also, I was happy with how it finished.
You know, hopefully we can carry on to the next meetings. You know, there's two more important meetings for the year, for the season, and hopefully we can go really well and we could make playoffs for the first time, which would be awesome.
No, odprawę robiłem i mówiłem, że chciałbym mieć taki sam numer jak tyle punktów, co ma numer indywidualny Max Fricke. Max Fricke ma numer 46, więc mówię, że tyle samo bym chciał mieć punktów. Chłopacy zażartowali, że za mało. Mówię, dobra, nie ma problemu, możecie mieć 75, a zmartwienie będzie po pana stronie prezesa, że musi za to zapłacić. A tak poważnie mówię, no się śmiałem, że ten numer bardzo mi dzisiaj by pasował i udało się.
Awesome. It's awesome to see so many smiling faces, so many happy fans supporting us here. The fans here have been amazing this season, so I want to thank them very much.
Ja tu jestem 7 lat i naprawdę zżyłem się z tym klubem, mam bardzo fajnych czy prezesów, czy osoby zarządzające w klubie, bardzo się z tego cieszę. Nie ma nacisku z mojej strony, mam kierownika Rafała Wojciechowskiego, który mi bardzo mocno pomaga na meczach i przed. To nie jest tak, że jak wy widzicie, że jest mecz i ja przed meczem tylko jestem parę godzin. Ja to godzinami spędzam i na treningach, na wyjazdach, tych chłopaków naprawdę bardzo dobrze znam. Pomaga też mi Robert Kępiński, gdzieś tam może z tyłu go nie widać, ale to też jest trener, który pomaga bardzo dużo i naprawdę, czy Adam Toromisz, czy tu mnóstwo ludzi pracuje na to, żebyśmy mogli dobrze przygotowani. Priorytetem są oczywiście mecze ligowe i tutaj wszystko staramy na szale, że mecz jest najważniejszy ligowy, ale tu mnóstwo ludzi pracuje na to, żebyśmy mogli normalnie pracować, więc z tej strony chciałem im podziękować, bo ciężką pracą warto i to też jest ich zasługa.